Siemka, jeszcze na wstępie tego filmu chciałbym powiedzieć o konkursie na dwa magazyny LEGO Ninjago wydanie specjalne drugie na rok 2020 oraz LEGO Ninjago też numer drugi na rok 2020. Co zrobić, żeby wziąć udział w konkursie? Wystarczy zostawić łapeczkę w górę, zasubskrybować mój kanał, także mój drugi kanał, czyli Fifi Lego Fan 2, a także napisać w komentarzu biorę udział. Wyniki pojawią się, jak wszystko z koronawirusem się uspokoi, a ja zapraszam Was do oglądania i od razu wspomnę, że nie radzę Wam oszukiwać, ponieważ jeśli przykładowo zostaniecie wylosowani i nie zasubskrybujecie mojego drugiego kanału, to niestety nie będziecie mogli odebrać swojej nagrody. No to teraz zapraszam Was do filmu. Cześć, witajcie, z tej strony Fifi Lego Fan. W dzisiejszym odcinku będziemy mieli recenzję, przegląd magazynu LEGO Ninjago numer 5 na rok 2020. I dostajemy w tym magazynie figurkę Nis w stroju z sezonu 11 Sekrety Zakazanego Spinjitzu i ta Nya znajduje się w jednym zestawie za około 500 zł oraz saszetkę kart LEGO Ninjago Trading Card Game seria 5. Wszystko zostanie pokazane na końcu, a ja zapraszam Was do oglądania. Dobra, więc tak, dostajemy tutaj saszetkę kart LEGO Ninjago Trading Card Game seria 5, figurkę Nii z sezonu 11 Sekrety Zakazanego Spinjitzu. Mamy tutaj Czad, Forteca, Świątynia Obłędu, 12-stronowy komiks. Jest to, jak już wspomniałem, numer 5 na rok 2020. Kosztuje standardowo 12,99 od Blue Ocean i dostajemy tu takie jeszcze dwa wypasione plakaty i moim zdaniem bardzo mi się podobają. No to przejdźmy sobie do samego magazynu. Mamy reklamę magazynu LEGO Ninjago, wydanie specjalne drugie na rok 2020. Możecie je znaleźć w karcie, w playliście przeglądy prasówek LEGO. Dalej mamy spis treści oraz zabawkę, cyfrowa moc, aktywacja. Dalej misja, błąd ładowania oraz ścieżki ninja. Kolejna misja, popsute kopie, reklama magazynu LEGO City numeru 6, też na moim kanale już był. Pierwsza część komiksu. Ok. Misja, stwórz bohaterów oraz mamy plakat, już sobie go tu wyrwiemy. Tak prezentuje się ten pierwszy plakat. Mamy tutaj Lloyda w stroju cyfrowym, Lloyda w stroju Legacy oraz awatara Lloyda. A drugi plakat to jest właśnie taka wielki plusk i mamy Niję. Więc plakaty bardzo ładne. W tym miejscu został wyrwany plakat, mamy zestaw do pojedynków LEGO Ninjago Trading Card Game seria 5, oczywiście to reklama. Druga część komiksu. Komiks się tu ciągnie przez parę stron. Oraz mamy grę. Wielki pojedynek w rzucaniu włócznią.
Ciekawa gra. Misja Ninja podbijają świątynię Unagamiego oraz zestaw i mamy przedstawiony zestaw Imperialna Świątynia Szaleństwa, w której dostajemy oto figurkę cyfrowego Jaya, cyfrowego Kola, cyfrowego Lloyda, czerwonego Daszka, Sushimiego oraz cesarza Unagamiego, więc moim zdaniem bardzo fajny zestaw i planuję go jeszcze zakupić. Dalej mamy misję Kto wygra w wielkim turnieju oraz nowi bohaterzy, poczta, osoby, które wygrały w konkursie jest Alina, Jana, jest Jan oczywiście, Piotr, jeszcze drugi Piotr, mamy także Szymona, kogo tu jeszcze, bo mi światło przyświeciło, Łukasza oraz Wiktorię. I tak, Ninja wcisnął gaz do dechy 16 czerwca. I właśnie 16 czerwca dostaniemy magazyn z Kolem z sezonu 11, Sekrety Zakazanego Spinjitzu. Co? Nie no, bez przesady. Mam tego Kola. Powiem szczerze, bardzo słaby dodatek. No bo mam tego Kola i znajduje się nawet w dosyć tanich zestawach, więc słaby magazyn Koluś. I w ogóle co roku dostajemy Kola z wielkim młotem, od którego Kol nie może ustać. No, ale za to złota limitowana karta Lego Ninjago Trading Card Game, seria 5, Lloyd w akcji. I jeszcze więcej akcji Lego. Mamy Ninjago wydanie specjalne drugie na rok 2020 i Lego Jurassic World numer 3. I jeszcze mamy reklamę magazynu Lego Hidden Side, który na moim kanale na pewno zawita, oraz reklamę magazynu Lego DC Batman numer 3 na moim kanale już był. I teraz ja idę złożyć figureczkę.
Tak prezentuje się nasza sama figureczka Nii. Moim zdaniem prezentuje się bardzo fajnie. Ma bardzo fajny torsik. Na masce też jest znak. Ma bardzo fajną włócznię, a także miecz z tyłu. Z tyłu ma tors, lecz i tak zasłania go jej naramiennik. Teraz jeszcze pokażę ją w drugiej twarzy.
Druga twarzyczka standardowo jak u Nii. A teraz idę otworzyć saszetkę z kartami. Saszetka otworzona. Zobaczmy, jakie mamy tutaj karty. Jest szpikulec, akurat to powtórka, bo mam tą kartę. Dalej mamy szef wszystkich szefów. Też mam tą kartę, więc kolejna powtóreczka. Śnieżny łucznik, nie mam tej karty, więc bardzo, bardzo fajnie. Pustynny Zane, też tej karty nie posiadam. Oraz potężny awatar Harumi, też tej karty nie posiadam. Pamiętajcie, że jeśli ten filmik Wam się spodobał, żeby zostawić łapeczkę w górę oraz strzelić subskrypcję na moim kanale. No to tyle, widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!